Serdecznie witam o poranku w naszym kolejnym maceranku. Dzisiaj dotkniemy takiego tematu, który w zasadzie jest powszechny, z małymi wyjątkami. Chcę porozmawiać z wami, kochani, na temat małżeństwa. Małżeństwa. Temat, który powinien być niezwykle ważny, istotny, ale ludzie uciekają od tego tematu, to prawda. I kiedy już zaczynają rozmawiać, no to w wielu sytuacjach jest już bardzo późno, żeby nie powiedzieć za późno. Ale dzisiaj chcę rozmawiać na ten temat w konkretnym kontekście. Otóż kobiety wybierają sobie za mężów mężczyzn, którzy mają być dla nich dobrymi mężami. Mężczyźni wybierają sobie z kolei kobiety za żony, które w ich mniemaniu powinny być dla nich dobrymi żonami. I gdybyśmy przyjrzeli się temu działaniu bliżej nieco, no to musielibyśmy powiedzieć wprost, że jest to działanie egoistyczne, że jest to działanie samolubne, w którym jedynie chodzi o to, żeby mnie, temu, który wybiera, było dobrze. Zupełnie nie liczy się, co druga strona ma w tej sprawie do powiedzenia. Używając trochę takiego kolokwializmu, często słyszymy o tym, że chcielibyśmy mieć dobrą żonę lub dobrego męża. No dobrze, troszeczkę wejdźmy w inną rzeczywistość, rzeczywistość duchową i na tej podstawie zobaczmy, czy mamy rację w taki sposób, poszukując swoich mężów, swoje żony i stawiając w im oczywiście wymagania. Gdybyśmy mieli powiedzieć, jaki człowiek tutaj na tym świecie najbardziej podoba się Bogu, no to powiedzielibyśmy o paru rzeczach. Po pierwsze powiedzielibyśmy, że posłuszny. No ale nie da się być posłusznym Bogu, będąc grzesznikiem. To jest niemożliwe. A więc musielibyśmy sięgnąć nieco wstecz i musielibyśmy uznać, że to musi być ktoś, kto się na nowo narodził. Oczywiście pokutował, zmienił swoje myślenie, narodził się na nowo, jest pełen Ducha Świętego. No i wtedy oczywiście z radością taki człowiek wykonuje wolę Bożą, czyli jest posłuszny Bogu. Wszystko fajnie brzmi, ale o czymś próbujemy nie pamiętać lub zapomnieliśmy, a może celowo od siebie to odsuwamy.
Galacjan 2:20 mówi nam tak. Ja już nie żyję, ale żyje we mnie Chrystus, a obecne moje życie w ciele jest życiem w wierze w Syna Bożego, który mnie umiłował i wydał samego siebie za mnie. Skracając, Paweł powiada, ja już nie żyję, ja jestem martwy. I taka jest zresztą narracja listów dogmatycznych, czyli list do Galacjan, list do Rzymian, gdzie wyraźnie możemy przeczytać o tym, iż człowiek grzeszny jest martwy i musi pozostać martwy, a ożywiony jest przez Bożą łaskę i powstaje do nowego życia, ale już nie jako ten sam człowiek, ale jako nowy człowiek. I na tym właśnie polega tajemnica nowego życia w Jezusie Chrystusie. I szybko przeskakując do naszego pierwotnego tematu, musimy powiedzieć tak. Jeśli chcę mieć dobrego męża, to muszę umrzeć dla siebie. Jeśli chcę mieć dobrą żonę, to muszę umrzeć dla siebie. Rozumiecie to? Jeśli tego nie rozumiecie, nie wychodźcie za mąż, nie żeńcie się, bo tylko z tego będzie kłopot. Jeszcze raz powtórzę. Chcesz mieć dobrą żonę? Musisz umrzeć dla siebie. Chcesz mieć dobrego męża? Musisz umrzeć dla siebie. Mówiąc jeszcze inaczej, musisz zapłacić cenę. Aby mieć dobrego męża, musisz zapłacić cenę. A tą ceną jest twoja śmierć. Żeby mieć dobrą żonę, musisz zapłacić cenę. A tą ceną jest twoja śmierć. Dlatego żaden człowiek, czy to mężczyzna, czy kobieta, szukając męża czy żony, nie może powiedzieć, chcę mieć dobrą żonę lub dobrego męża. Ale musi zacząć od powiedzenia, chcę być dobrym mężem, chcę być dobrą żoną. To oznacza, że muszę zapłacić cenę. To jest cena dotychczasowego mojego życia. Ono musi umrzeć. Kiedy bierzesz sobie kobietę za żonę, bierzesz sobie męża, mężczyznę za męża, no bo oczywiście jednopłciowych małżeństw nie ma, żeby było jasne, to pamiętaj, że wszystko w twoim życiu się zmienia. Wszystko. Nie wiadomo, jak długo będziecie żyli, bo to nie zależy od was, tylko zależy od waszego Boga. Ale zakładając, że będziecie żyli te 70-80 lat, czeka was około 50 lat wspólnego pożycia. To jest niewyobrażalnie długo I to jest niewyobrażalne mnóstwo możliwości, konfliktów, problemów, sytuacji, w których ludzie nie zdają egzaminu, jeśli nie umarli dla swojego męża, jeśli nie umarli dla swojej żony. Nie łudźmy się. Nie da się inaczej stworzyć dobrego małżeństwa. Kiedy mąż staje przed żoną, musi jej powiedzieć: kochanie, ja już nie żyję swoim życiem. Kosztowało mnie to wiele. Nie żałuję, bo cię kocham. A żona mówi: tak, drogi mężu, wiele mnie kosztowało, żeby zostać twoją żoną. Nie żałuję tego, bo cię kocham. I oboje muszą dojść do prostego wniosku, że nie ma pola do konfliktu. Nie istnieje pole do konfliktu, ponieważ oni zrzekli się wszystkich swoich praw do swojego życia. Zrzekli się, nie mają tych praw. Żaden z nich nie może powiedzieć, że on ma prawo do tego czy innego. On ma prawo do swojego czasu, on ma prawo do swoich zainteresowań, on ma prawo, nie wiem, pójścia na mecz. Ona ma prawo, aby być u kosmetyczki, ona ma prawo, żeby się stroić i tak dalej, i tak dalej. Nikt nie ma do niczego prawa. Oni mają wspólne prawa, które nie dzielą, ale łączą. I proszę mi nie mówić, że to jest teoria, bo jeśli ktoś mi mu powie, że to jest teoria, to znaczy, że nie nadaje się do małżeństwa i nie powinien wychodzić za mąż, ani nie powinien brać sobie żony. Nigdy pod żadnym pozorem, bo jesteś egoistą i egoistką. I to się źle skończy. I dla ciebie, i dla twojego przyszłego męża, a nie daj Boże jeszcze dla dzieci, które wam się przydarzą w tym małżeństwie. Musisz zapłacić cenę. Pomyśl sobie, jeżeli możesz żyć z Bogiem tylko pod jednym warunkiem, że umrzesz dla swojego starego życia. Inaczej nie możesz żyć z Bogiem. Jeżeli wam ktoś mówi, że jest inaczej, to was okłamuje. Okłamuje. Z Bogiem możesz żyć tylko wtedy, jeżeli zrezygnujesz z siebie, umrzesz dla swojego starego życia. Wtedy możesz żyć z Bogiem, tylko i wyłącznie. A pamiętaj, że Bóg jest Bogiem łaskawym, miłosiernym, pełnym chwały i mocy. To jak chcesz żyć z człowiekiem, który nie ma tego wszystkiego, a do tego jeszcze nie umarłeś dla siebie, nie umarłaś dla siebie? Przecież to się nie może udać. Tak, to nie może się udać, żeby było jasne. To nie może się udać. Dlatego jeśli zamierzasz wyjść za mąż, jeśli zamierzasz się ożenić, to bądź w tym mądry, bądź w tym trzeźwy. Nie oszukuj siebie, nie oszukuj innych. Wiele małżeństw zaistniało tylko dlatego, mówię o małżeństwach chrześcijańskich, że ludzie mieli do siebie pociąg fizyczny, nie mogli wytrzymać bez seksu. To jest prawda.
A jak się kończyło? No właśnie. Pewnie nie chcielibyście wiedzieć. Jeżeli nie potrafisz panować nawet nad potrzebami swojego ciała, to tym bardziej to ciało musi umrzeć, bo inaczej to ciało zabije wasz związek, zniszczy was. Musisz zapłacić cenę. Musisz zapłacić cenę. Moi drodzy, niech wam towarzyszy przez najbliższe tygodnie, miesiące, jeżeli zamierzacie wziąć ślub. A jeżeli już to zrobiliście i macie kłopoty, to zacznijcie od początku. Zacznijcie umierać dla siebie, a wszystko się zmieni. Niech nas Bóg błogosławi. Amen.